Guadalest to jedno z najbardziej imponujących i niezwykłych miejsc na Costa Blanca. Wysoko w górach, wśród skał i zielonych zboczy ukryte jest małe miasteczko, które wydaje się oderwane od czasu. Patrząc na nie z góry, Guadalest przypomina fortecę wyspę zawieszoną między niebem a ziemią. Wszystko zaczyna się tutaj od fantastycznego widoku na zbiornik wodny, turkusowe jezioro, które zmienia odcień w zależności od słońca i pory dnia, jakby oświetlało miasteczko od dołu, tworząc magiczną paletę kolorów. Główną atrakcją jest zamek San José. Stoi na szczycie skały od wielu wieków, a z drona doskonale widać, jak niezwykłe jest jego położenie. Sprawia wrażenie, jakby wyrastał prosto z kamienia, pochłaniając energię gór i historię tych, którzy mieszkali tu na długo przed nami. Wspinając się wyżej, otwiera się panorama, od której trudno oderwać wzrok. Spokojna tafla jeziora, potężne góry wokół, zadbane białe domy i wąskie uliczki prowadzące na punkty widokowe. Każde miejsce to idealny kadr, a każdy zakątek mała przygoda. W samym Guadalest można poczuć atmosferę dawnej Hiszpanii. Małe domy, przytulne dziedzińce, rzemieślnicze sklepiki i nietypowe muzea tworzą wrażenie, jakby przeniosło się do innego świata. Mimo popularności wśród turystów miasteczko zachowuje spokój i niezwykłą czystość. Z góry wszystko wygląda wyjątkowo harmonijnie. Natura i architektura wzajemnie się uzupełniają. To miejsce inspiruje i pozwala na chwilę oderwać się od miejskiego zgiełku. Guadalest to nie tylko piękne miejsce. To emocje, cisza, historia i krajobrazy, które na długo pozostają w pamięci. Jeśli szukasz prawdziwej hiszpańskiej atmosfery i zachwycających widoków, to miasteczko zdecydowanie warto odwiedzić.